Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj paczka z jedenastoma informami jako nagroda miesięczna FUT Champions. Jeżeli chcielibyście powrót do tego, koniecznie zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, bo myślę, że to byłoby ciekawe, gdyby to wróciło. No i oczywiście paczkę otworzy Szymon Marciniak, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. No to startujemy!
Ok, moi drodzy, przechodzimy do paczki za elitę miesięczną. Proszę dokonać tutaj tego dzieła i zobaczymy, co ciekawego będzie w tej paczce. Już się nam otwiera paczka. No i ciekawe, kogo tutaj trafimy. Są oczywiście ekrany. I to będzie Bośnia. Napastnik to chyba <laughs> nie jest najlepszy traf, chociaż Dzeko. No, powiedzmy, Roma pokazała, pokazała klasę, <laughs> więc nie, nie mam chyba na co <laughs> narzekać.
Ja bym powiedział tak, nie narzekaj. Nie, nie narzekaj.
Zobaczymy jeszcze, co, co oprócz tego Dzeko mamy w paczce. Może coś ciekawego nam się trafi. Mm, ale oprócz Dzeko... O tak! Jest Skywalker i ten zawodnik właśnie będzie w pierwszym składzie za Azpilicuetę, więc to jest świetny, świetny traf, także jestem mega <laughs> zadowolony.
<laughs> Zauważyłem twoją euforię, także...
<laughs> Dokładnie, także jest mega spoko. Jest też tutaj gracz e, Emre Can, czy ktoś z Rayo Vallecano, także jest naprawdę spoko. E, zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
<laughs> Pozdrawiam.